Wielu chrześcijan jest smutnych, bo świat ogłasza pogrzeb naszej wiary, pogrzeb Kościoła. Tymczasem Wielkanoc i mój apel: bądźcie dumni, bądźcie radośni, bo to nikt i nigdzie nie ma tej propozycji. Chwyć się za rękę Chrystusa, mocno uwierz, a będziesz żył. Bo to tylko my, kiedy żegnamy swoich bliskich, mówimy do zobaczenia. Nikt takiej oferty nie ma. Życia wiecznego. I nikt nie podaje pokarmu na życie wieczne, tylko u nas w Kościele, a tym pokarmem jest Eucharystia. Jeszcze raz życzę, bądźmy dumni, nie lękajmy się. Jesteśmy cenni w oczach świata. Wtedy, kiedy z soli nie staniemy się słodzikiem. My mamy być solą dla tej ziemi i światłem dla świata. Oczywiście życzę pogodnego, miłego przeżycia tych świąt w gronie najbliższych, w gronie rodziny. Ale jeszcze raz błagam i proszę, bądźcie dumni, bo tylko nasz Pan wrócił z cmentarza, bo tylko nasz Pan zmartwychwstał. Wesołych, pogodnych świąt, głęboko przeżytych. Wesołego Alleluja. Szczęść Boże.